Tygodniowy horoskop astrologii. Od 14 kwietnia do 20 kwietnia. Część druga. Od wagi do ryb. Waga. Strzelec, rozbudowa. Nadchodzi czas myślenia i działania poza dotychczasowymi ramami. Może to oznaczać podróże w sensie fizycznym, a także podróże myślami, wielkie pomysły i chęć zrobienia czegoś innego niż do tej pory. W tym czasie odrzuć rutyny i zrób coś szalonego, zgodnego z twoim dzikim instynktem. Jeżeli przeważnie randka z żoną to wykwintna kolacja w ulubionej restauracji, tym razem zrób coś innego, szalonego i zabierz ją do wesołego miasteczka. Każda nowa rzecz, której się podejmujesz, powoduje, że się rozwijasz, a twoja istota rozbudowuje się. Jeżeli do tej pory nie robiłeś czegoś, bo uważałeś, że nie dasz rady, to teraz jest ten czas, by odrzucić narzucone sobie granice i spróbować, a będziesz zdumiony efektami swoich działań. Bądź też ze sobą i innymi szczery. Nie chodzi tu o to, byś teraz nie miał wyczucia i mówił to, co myślisz bez względu na konsekwencje. Zostajesz jednak poproszony o bycie autentycznym i wyduszenie z siebie tego, co myślisz i czujesz w sposób, który nie urazi innych. Skorpion. Trzeci dom, komunikacja. Zapowiadany jest czas spod znaku szeroko rozumianej komunikacji, zatem możesz spodziewać się licznych rozmów. Sprawdź jakość urządzeń związanych z komunikacją, takich jak telefon, komputer, by nie dopuścić do ich awarii. Ponadto zadbaj o swoje gardło, gdyż będzie teraz intensywnie wykorzystywane. Trzeci dom zachęca cię, byś zrobił rewizję sposobu, w jaki się komunikujesz z innymi i wyrażasz siebie. Jeżeli nie jesteś zadowolony z tego, jak jesteś postrzegany lub nie możesz dojść do porozumienia, to znak, że pora na zmiany. Pamiętaj, że nie zawsze rozmowa oznacza komunikację, więc potrzebne jest jasne wyrażanie swoich poglądów i upewnienie się, iż rozumiesz rozmówcę. W tym czasie wzrasta ryzyko kłótni, zatem prowadź rozmowy tak, by nikogo nie urazić. Strzelec. Uran, zmiana. Zaskakuj i pozwól się zaskoczyć. To czas na zmiany, eksperymenty, inne podejście lub pójście całkowicie nową drogą. Możesz czuć niepokój z powodu obawy przed zmianą i ewentualną porażką, ale bez ryzyka nie ma zwycięstwa. Czasami to, co wygląda na katastrofę, może przynieść niesamowitą szansę. Jeżeli los ześle ci nagłą lub szokującą zmianę, to wiedz, że chaos może być katalizatorem do twojego wzrostu i zachętą do wzięcia sprawy w swoje ręce. Idź zatem i walcz, możesz wreszcie stać się taką wersją siebie, o której marzyłeś. Ten czas może przynieść tobie wiele pomysłów na ulepszenia siebie i twojego otoczenia, zatem sprzyja szkoleniom, treningom i nauce. Przygotuj się na ewolucyjny skok i nie bój przemienić się z gąsienicy w motyla, a twoja odwaga przyniesie ogromny sukces. Koziorożec.
Juno partnerstwo. To idealny czas, by zbudować zrównoważone partnerstwo zarówno w sferze zawodowej, jak i w życiu prywatnym. Odrzuć na bok indywidualizm i utrzymuj zdrowe relacje, dzięki mediacji, negocjacji, szacunku dla drugiej osoby i komunikacji. Tu chodzi o to, by obie strony mogły uzewnętrzniać się z godnością. Z tego też powodu zesłane zostaną na ciebie wydarzenia, które będą wywierały na ciebie nacisk, by w twoich poczynaniach królowało partnerstwo. Stanowczo pozbądź się ambicji lub lenistwa, by przerzucać obowiązki na partnera, tylko dlatego, że tak jest lepiej dla ciebie. Partnerstwo nie polega na manipulacji, wykorzystywaniu lub zazdrości. By zostać równorzędnym partnerem, musisz odrzucić myślenie, że twój pogląd lub pogląd drugiej osoby jest najważniejszy. Należy znaleźć drogę środka, gdzie obie strony czują się traktowane sprawiedliwie. W idealnym partnerstwie obie strony czują się szczęśliwe, choć mają poczucie indywidualizmu. Wodnik. Lew lśnij. Ta karta zachęca cię, by był w centrum uwagi i lśnił. Nadszedł czas, byś wyszedł z ukrycia i skupił wokół siebie innych ludzi, ale nie po to, by nakarmić ego, lecz dla wspólnych korzyści. Bądź jak aktor lub nauczyciel. W tym czasie zyskujesz potencjał inspirowania innych ludzi twoją osobą i twoimi działaniami, więc jest to idealny moment na wyrażenie siebie i przekazanie ludziom twojego punktu widzenia danej sytuacji. Zaraź kogoś optymizmem, uśmiechem i nadzieją, a dzięki temu otrzymasz miłość i uznanie w oczach innych. Lew jest między innymi symbolem serca, więc postępuj szlachetnie i zawsze tak, by nikogo nie urazić. To czas, by inni cię podziwiali i słuchali, ale nie kieruj się pychą, a jeśli będziesz autentyczny, wtedy każda twoja sprawa zostanie wysłuchana i pomyślnie załatwiona. Ryby. Pierwszy dom, przybycie. W nadchodzącym czasie będziesz na świeczniku, zatem zwróć uwagę na to, jak jesteś postrzegany i zaprezentuj się z jak najlepszej strony. Przyjrzyj się całokształtowi swojej osoby, czyli ubiorowi, wyglądowi, manierom i sygnałom, które wysyłasz drugiej osobie. Jeżeli nie osiągasz zamierzonych efektów wobec ukochanej osoby, szefa lub grupy społecznej, to teraz jest czas, by zmienić coś w swojej prezencji. Twoje pierwsze wrażenie jak nigdy będzie teraz wpływać na osiągane przez ciebie rezultaty. Jeżeli byłeś zbyt autentyczny i podawałeś jak na dłoni swoje wnętrze, to pora, by wprowadzić nieco aury tajemniczości. Jeżeli jednak przebierałeś się za kogoś, kim nie jesteś i nie czułeś się z tym dobrze, to dodaj nieco elementów twojego prawdziwego ja. Pamiętaj, by zmienić tylko to, co tobie nie służy, a zauważysz pozytywne efekty swoich działań. Zadbaj o to, by robić na innych niesamowite pierwsze wrażenie, bo jest to klucz do sukcesu w tym czasie. Wróżbita Łukasz Wencka.